Jesteśmy w dzieciństwie poddawani pewnej presji i aspiracji naszych rodziców, którzy chcieliby mieć nie synka, ale córeczkę, nie córeczkę, ale synka. Jeden z najlepszych sposobów, żeby się z tego wyzwolić, jest po prostu wkurzenie się na rodziców. Ojciec potrzebuje zobaczyć, że e, zobaczyć dziecko. Niezależnie czy jest kobietą, czy mężczyzną, to jest pierwsza rzecz, którą potrzebuje zrobić, to zobaczyć. A potem zobaczyć też to, że jest córeczką, czyli małą kobietką. Ojcowie potrzebują mieć dostęp do serca, bo wtedy nie muszą za dużo myśleć, tylko po prostu czują i to, co czują, jest właściwie adekwatne. Przynajmniej taki mężczyzna, który ma dostęp do swojego ciała, do serca i tak dalej, to on wie, kiedy jest zmęczony, wie, kiedy kurde przycisnąć pedał, kiedy przypierdolić, a kiedy się po prostu wywalić na barłogu. Nie masz zamiaru ani chwili, ani dwóch minut spędzać na czymś, w co nie wierzysz mhm. <laughs> i nie idziesz na ten egzamin, mhm. <laughs> to może być bardzo męskie, tak? W takiej sytuacji, kiedy ja walę tymi studiami w kąt, to ja właśnie sobie biorę od taty tego, czego nie mogłem wtedy dostać, rozumiesz?
Mhm.
Po prostu ustalam granice.
Mhm.
Ustalam granice, co jest moje, a co ich.
Mhm.
Moje życie to moje życie, ich. Proszę bardzo, nie wnikam. Matki często mają dzieci tylko po to, żeby móc od nich brać. Właśnie bliskość, ciepło, bycie, poczucie bycie potrzebnym.
Mhm.
To budzi nie tylko brak u tych dzieci, ale straszną złość i tak naprawdę odgradzanie się od matki. I bardzo ważnym elementem, który im pozwoli w życiu się tym życiem cieszyć. Więc jak my wszystko mówimy nie, czy większość rzeczy mówimy nie, bo powiedzmy tacy powinni być rodzice, na przykład, nie? Jest taki motyw, to po prostu oni wtedy wchodzą na etap wojny z rodzicami, bo muszą przetrwać i muszą różne rzeczy robić, w, może powiedziałbym to w sferze, jakby powiedzieć, partyzanckiej, tak? Czyli trochę poza oczami i uszami rodziców.
Mhm.
Jest we mnie wędrówka, o brzasku podnoszę głowę. Karmię oczy błękitem, a potem w paru chwilach trzepot serca odnajduje swoją gałąź myśli. Będę cię wspominał, daleki lądzie, ciepły i bliski.
Cześć Jacku.
Witaj, Marto. Przed nami droga, zobaczcie zresztą. Droga wije się już od jakiegoś czasu, a my pomyśleliśmy sobie, zrobimy mały przystanek, ale też trochę dla Was. Podzielimy się tą drogą, ponieważ jest to nie tylko droga w pięknych okolicznościach przyrody, szwedzkich lasów, które, trzeba powiedzieć, są zupełnie innej jakości i aspiracji niż nasze polskie lasy. I mają swój surowy klimat i przez to inne są inspiracją dla nas, prawda?
Tak, tak, zgadza się.
Tak jest. No i porozmawiamy.
Mhm.
Marta postara się zadać pytania, które być może Was zainteresują, a pewnie też i mnie.
Mhm.
<laughs> Pewnie też i ją samą.
Mhm. Tak.
Więc świetnie się składa. Jestem ciekawy, co Marta przygotowała, czy ma w sercu.
Mam w sercu takie pytanie do ciebie.
Tak jest.
Jak w dzisiejszych czasach jako takie niezależne i samowystarczające, wystarczalne, wystarczalne kobiety, jak my możemy znaleźć oparcie w męskim? Co powinniśmy zro- potrzebujemy zrobić, żeby do tego oparcia w męskim dotrzeć?
Pierwszy wątek, który mi przyszedł od razu do głowy, to jest e, doświadczenie w ogóle e, kontaktu z tym, co męskie e, u kobiet. E, bo często kobiety mają takie poczucie i często o tym mówią, że jeśli są w tym, e, korzystają z tych jakości męskich, to stają się mężczyznami.
Mhm.
Nie? Jest takie doświadczenie, że stają się tak męskie, że nie czują się kobietami.
Mhm. Mhm. Tak.
Mężczyźni mają podobnie. Te, ci mężczyźni, którzy chcą mieć kontakt ze sobą, czyli mieć ze sobą kobiecość, która je, ich wspiera, często czują się, że w takim dylemacie, że muszą się zachowywać jak po kobiecemu, prawda? A to właśnie należałoby trochę złapać troszkę inną perspektywę, ale żeby ją złapać, trzeba zrozumieć przyczyny. Bardzo często u mężczyzn i kobiet jesteśmy w dzieciństwie poddawani pewnej presji i aspiracji naszych rodziców, którzy chcieliby mieć nie synka, ale córeczkę, nie córeczkę, ale synka.
Mhm. Mhm.
I to jest jedna z tych przyczyn, słuchajcie. Jeden z najlepszych sposobów, żeby się z tego wyzwolić, jest po prostu wkurzenie się na rodziców.
Mhm.
Czyli może to złe sformułowanie, ale chodzi o taką pewną szczerość w sercu do nich. To znaczy, żeby udało się w taki spotkać z, spotkać z nimi, na przykład podczas ustawień, tak? To jest taka dobra przestrzeń, ale można to ze sobą zrobić, tak, przed lustrem, przed drzewem, przed właśnie w naturze, gdzie po prostu w tej Przestrzeni będziesz w stanie złapać tą autentyczną, ten autentyczne uczucie, które towarzyszy ci w kontakcie na przykład z ojcem. Nie? Masz do niego piekielną złość, że cały czas czekał na synka i projektuje na ciebie tego synka, tak? Jest to, nie? Jeśli jesteśmy cały czas pod taką presją, to wtedy, kiedy chcemy korzystać z tego, co męskie, mamy poczucie tego, że musimy być tym synkiem, córką i tak dalej, ponieważ ojciec nie, nie wspierał nas w tej męskości, w tym w ogóle nie, w tej obecności swojej, yy, tak jak wspiera się córkę, tylko jak syna.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Że to jest w takim, w nie tej szufladzie zupełnie, tak? No to te skarpetki dziecięce nie powinny być w szufladzie dla dorosłych, nie? Czy odwrotnie tutaj skarpetki dziecięce yy, dla, ten, dla dziewczynek nie powinny być w szufladzie dla chłopców, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
A my dostawaliśmy skarpetki, które i kazali nam w nich chodzić, kazali nam w sensie chodzić, no kazali, no dawali nam taką, taką tylko możliwość, żebyśmy chodzili w męskich butach, w męskich skarpetkach, w męskich ciuchach. No jakże tak?
W kobiecym ciele.
W kobiecym ciele, no. No taki rodzaj, można powiedzieć, nieadekwatności yy, powoduje to, że jako już dorosłe kobiety, dorośli mężczyźni, mamy trudność w korzystaniu z tych jakości męskich i żeńskich.
Chciałam się ciebie zapytać w takim razie, jak, jeszcze nawiązując do tego, co powiedziałeś, jak rodzic, e, ojciec powinien pielęgnować e, w córce męskiej jakości?
Mhm.
A jak, e, a jak w synu pielęgnuje się żeńskie?
Okej. Po prostu samą obecnością siebie jako ojca. Wystarczy.
Mówimy teraz o pielęgnowaniu e, u dziewczyn, tak.
Męskich, u dziewczynek, u dziewczynek.
Mhm.
Wystarczy, że tata po prostu jest i jest autentyczny do córki.
Mhm.
To jest wystarczający sposób na to, żeby córka wszystko już mogła przyjąć i zbudować zaufanie do swojego taty.
Mhm. Mhm.
Do tego, co przynosi, co nosi. Co takiego pierwszego jest, co dzieci...
Przykładowe zachowania też w ogóle jakbyśmy...
Przykładowe zachowania, już, już ci mówię. Małe dzieci, które no, urodziły się dopiero, tak? Ale może już potrafią, a może już takie, które już potrafią mówić na przykład, co często zaobserwowałem to. Pierwsza rzecz, która zaskakuje takie dziecko, jest głos. Tata ma grubszy głos i on jest trochę bardziej straszny.
Aha.
<laughs> On już nie jest taki miły, on jest taki gruby, taki męski jest, nie?
Mhm.
Ten dźwięk, ten, te wibracje, które on budzi, w ogóle ciało, ciało dziecka czuje te wibracje.
Mhm. Mhm.
Już pierwsze to jest czymś takim, co stanowi o pewnym...
Może dawać poczucie bezpieczeństwa też w jakimś stopniu jednak.
Właściwie daje kontakt z tym, co męskie, nie?
Mhm.
Głos, W przyrodzie wszystko jest albo żeńskie, albo męskie.
Mhm.
Może w, na takim poziomie low level jest po prostu obojniackie, tak?
Wróćmy do tego pytania.
Tak.
Jak wspierać w córkach męskość?
No właśnie, obecnością, czyli na przykład samo to, że yy, przede wszystkim yy, ojciec potrzebuje zobaczyć, że yy, zobaczyć dziecko. Niezależnie, czy jest kobietą, czy mężczyzną, to jest pierwsza rzecz, którą potrzebuje zrobić, to zobaczyć. A potem zobaczyć też to, że jest córeczką, czyli małą kobietką, <laughs> tak?
Mhm.
I yy, kiedy się to zobaczy, doświadczy siebie, przede wszystkim ojcowie potrzebują mieć dostęp do serca, bo wtedy nie muszą za dużo myśleć, tylko po prostu czują i to, co czują, jest właściwie adekwatne. I w ogóle pójście za sercem, za uczciwością swojego serca, za doświadczeniem tego, żeby yy, co jest szczere, co jest moje. Mężczyzna musi mieć poczucie tego, żeby wiedzieć, co jest moje, co nie, a jeśli nie wie, to żeby miał odwagę, żeby to sprawdził, nie? I jeśli to robi, to jest wystarczający sygnał dla dziecka, nawet jeśli go nie, nie jest w stanie zobaczyć, bo powiedzmy są różne sytuacje, jest na przykład w swojej misji albo innej, inne ma historie z tego związane.
Mhm.
Więc yy, najważniejsze, żeby ojciec był ze sobą osobiście szczery, żeby był autentyczny, żeby potrafił stawiać dla siebie granice, żeby też potrafił je poznawać, czyli je próbować przekroczyć.
Mhm.
I wtedy samym sobą ojciec jest gwarantem tego, że córka będzie mieć dostęp do swoich jakości męskich, ponieważ je obserwuje ojca.
Brzmi jak bardzo trudne i odpowiedzialne zadanie.
Czy ja wiem? Jest to zadanie po prostu mężczy- męskie zadanie.
Męskie. Mhm.
<laughs> Męskie zadanie jest to pewnym wyzwaniem, no ale mężczyzna potrzebuje mieć wyzwania, żeby po prostu wiedział, kim jest.
Mhm. Mhm.
<laughs> Bo jak on nie ma wyzwań, to nie. Dlatego jak córka na przykład, kobieta, taka jak ty, jakby podoświadczała tego, jak tata sobie, tata, widziałaś tata w akcji, jak na przykład pracuje, jak z tobą się bawi,
Mhm. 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 Jak prowadzi.
jak prowadzi, jak ci zostawia przestrzeń na przykład. To jest bardzo ważna rzecz, żeby ojcowie potrafili dawać przestrzeń, ale bo eksperymentowania w ogóle przestrzeń na samotność, bo mężczyźni mają to do siebie, że oni się dosyć szybko nudzą dziećmi i to jest dobre.
Tak. Do eksperymentowania po swojemu. Mhm. Mhm.
W sensie, że mówią, a ja się zmęczyłem.
Mhm. Mhm.
Matka tego nie powie, ale mężczyzna to powie.
Mhm.
Ej, zmęczyłem się, muszę sobie siąść, pobaw się sama.
Aha, tak.
<laughs> To jest wkurzające strasznie, ale to jest bardzo męskie.
Mhm.
To jest bardzo ojcowskie, bo ojcowie, oni...
Wypuszczają w świat.
Tak, ojcowie uczą, mężczyźni mają w większym stopniu, nie wiem czy kulturowo, czy z natury wynikające, myślę, że to z natury, bo trochę mają inny sposób, szczerze mówiąc, z tej, z tej natury, inny sposób zarządzania energią. Mężczyźni często lepiej zarządzają energią, w sensie mają taki trochę, mają większą zdolność olewania szczegółów i rzeczy mniej istotnych. Więc oni jak już Przynajmniej taki mężczyzna, który ma dostęp do swojego ciała, do serca i tak dalej, to on wie, kiedy jest zmęczony, wie, kiedy kurde przycisnąć pedał, kiedy przypierdolić, a kiedy się po prostu wywalić na barłogu, tak? I to jest ważne, żeby to robić, bo dzięki temu nasze dzieci, córki, synowie mają też okazję zobaczyć, że to jest naturalne, że to jest w ogóle w tej przestrzeni rodziny, w przestrzeni pola rodzinnego i można z tego czerpać.
I po co to takiej kobiecie potem w życiu? To, to o czym mówisz?
No super, bo po pierwsze umie zarządzać energią, tak?
Mhm.
Czyli wiesz, myślisz strategicznie tak naprawdę, nie?
Mhm.
Czyli tu odpocząć, tu przywalić.
Mhm.
Robisz to po kobiecemu, bo jesteś córeczką i byłaś traktowana i szanowana jako córeczka, nie jako synek.
Mhm.
No i wtedy yy, masz do tego dostęp. Sama też jesteś w stanie złapać, co jest dokładnie twoje, ponieważ tata ci dał przestrzeń i czasami powiedział: odpoczynek, baw się sama.
Mhm, mhm, mhm.
Okej? <laughs> I to jest właśnie to yy, z takich podstawowych rzeczy.
Bo często y, mówi się na ustawieniach, na przykład jak pokonuje się drogę do ojca, to często mówi się, mówi się na przykład takie sformułowanie: tato, to czego nie dostałem od ciebie, wezmę sobie od życia.
Mhm. No bo to jest oczywiste, że rodzice nie wszystko mogli nam dać, bo mieli swoje ograniczenia, swoje możliwości, swoją, e, swoją miarę, nie? Bycie rodzicem. Więc, ale nie wszystko stracone, bo mamy ten dar, który nam dali, czyli życie, i życie przynosi nam wiele możliwości i, i tak naprawdę doświadczanie tego, branie od rodziców tego, co się nie udało kiedyś, jest bardzo męskie. W sensie to jest bardzo duża wartość męska, bo wychodzisz wtedy nieznane, wierzysz w to, że ten twój krok coś ci przyniesie i jesteś gotowa, może nie do końca gotowa, ale masz na tyle odwagi, by spróbować w nieznane pójść. I zwykle tego rodzaju misje, które przed tobą stoją, na przykład dostanie nowej pracy, pójściem i skonfrontowaniem się z, z prawdą o sobie podczas spotkania tam, spotkania kwalifikacyjnego na przykład, nie? Czy pójście na egzamin, czy nie pójście na ten egzamin, bo stwierdzasz, że uczyłaś się przez trzy lata i stwierdziłaś, że to o dupę rozczaść, tego nie potrzebujesz, nie masz zamiaru ani chwili, ani dwóch minut spędzać na czymś, w co nie wierzysz <laughs> i nie idziesz na ten egzamin, <laughs> to może być bardzo męskie, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
I to jest takie coś, wtedy mówię, okej, okay, mój tata w ogóle chciał, żebym ja studiowała i była taka jak on, bo nie wiem, medycyna, albo mm, Poszła na dietetykę, bo coś tam, tak?
Mhm.
Bo rodzice tak uważali i że muszę mieć dyplom i poszła na cokolwiek. I nagle stwierdzam, pieprzę to, tak? Mówię, nie mam ochoty na po prostu papier zwykły. Dla mnie ważne jest to, co w mojej krwi i sercu. No i w takiej sytuacji yy, zdecydowanie nagle ustalamy, że to, co mogłam dostać od taty, tam akceptację tego, że mojego kierunku, tego, co mnie interesuje, co mnie nie interesuje i mnie ojciec wysłuchał w tej kwestii, albo mnie sprowokował w dzieciństwie do tego, żebym musiała się z nim pokłócić, to w takiej sytuacji, kiedy nie mogłam się, się z nim pokłócić, ponieważ się go bałam na przykład, nie chodzi o respekt, tylko po prostu strach przed nim, bo był po prostu przemocowy, to w takiej sytuacji, kiedy ja walę tymi studiami w kąt, to ja właśnie sobie biorę od taty tego, czego nie mogłam wtedy dostać. Rozumiesz?
Mhm, mhm, mhm.
Po prostu ustalam granice.
Mhm, mhm.
Ustalam granice, co jest moje, a co ich.
Mhm.
Moje życie to moje życie, ich. Proszę bardzo, nie wnikam.
A jak w synach wspierać jakości żeńskie?
Z, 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 jakości żeńskie. Pierwsze coś, przytulać dzieci, po prostu, nie? To jest pierwsza rzecz, którą mogą kobiety, matki robić, przytulać dzieci, ale zanim to zrobią, to muszą przy-, nauczyć się przytulać ich, a nie oni do nich, nie? Jest duża różnica, ponieważ kiedy mamy, ojcowie też oczywiście, nie mają dostępu swoich mam tej bliskości, to może się zdarzyć, że yy, tak naprawdę yy, robią to, co ich matki, czyli tak naprawdę biorą, biorą bliskość od dzieci.
Mhm, to jest bardzo, bardzo.
I często yy, matki, myślę, że mogę powiedzieć często, bo się bardzo z tym często spotykam, chociaż no, z racji jakby powiedzmy tego, czym się zajmuję, to mam może zaburzony obraz, ale wydaje mi się, że nie. Jest tak, że matki często mają dzieci tylko po to, żeby móc od nich brać. Właśnie bliskość, ciepło, bycie, poczucie bycia potrzebnym.
Mhm.
To budzi nie tylko brak u tych dzieci, ale straszną złość i tak naprawdę odgradzanie się od matki. Więc właśnie jedna z takich rzeczy, które można zrobić, to przede wszystkim mamy potrzebują często w pierwszej kolejności, nawet przed urodzeniem dziecka, pójść gdzieś, czy zrobić coś, co sprawi, że się dotulą, że sobie wezmą od matki, niekoniecznie bezpośrednio, ale przez życie w tym wypadku prawdopodobnie, żeby móc być na nowo miękką, ciepłą, niebiegającą, umiejącą się zatrzymać kobietą.
Mhm, mhm. Czyli na przykład dobre, dobre masaże.
Dobre masaże. Lomi Lomi myślę, że jest bardzo dobrym masażem.
Mhm.
Jakieś praktyki tantryczne myślę też dobre są.
Mhm.
Przytulania wszelkiego rodzaju. My robimy też taki warsztat, warsztat serdecznik jest świetny w tym, bo to jest przestrzeni ustawień, więc to jakby faktycznie mamy poczucie, że to od mam, od, od tat czy od kobiet.
Serdeczny. Mhm, mhm.
Bo posłuchajcie, Mężczyźni potrzebują jako dzieci w pierwszych chwilach ramion matek, bo w ramionach matki możemy doświadczyć tego, że po prostu jesteśmy i to wystarcza, że jesteśmy po prostu istnieniem, nie?
Mhm.
Jeszcze i takie doświadczenie pozwala później mężczyznom móc odpoczywać. Poza tym nie zachorowywać się na śmierć, nie ciągle szukać i spróbować zaspokoić tego bólu, braku doświadczenia istnienia po prostu, że zamiast przytulania jest ciągła robota, nie? Zamiast e, doświadczenia własnej osoby, istnienia, jest ciągłe e, zdobywanie, e, doś, e, kupowanie, e, przekraczanie granic, konsumpcja.
Zdobywanie. Konsumpcja.
Ni, e, często otyłość jest też elementem tego właśnie zjawiska, więc ciągłe przekraczanie granic, ciągle, ciągle coś jeszcze, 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 jeszcze i ciągłe poczucie niespełnienia.
Mhm.
Pojawiają się co? Różne wspomagacze, te, te wszystkie kofeinowe rzeczy, ketonina, tak dalej.
Mhm.
Znamy tych największych geniuszy, twórców, którzy po prostu chcą lecieć na Marsa, tak, ale ciągle są niezaspokojeni w tym wszystkim. To są te historie, tak? No, każdy ma swojego Marsa, każdy z mężczyzn ma swojego Marsa, który chce polecieć i myśli, że to, że to jest to. A to chodzi po prostu o swoją matkę, nie o Marsa. Nie? <laughs> Więc tak, że to, o to po prostu bycie, poczucie istnienia.
Mhm, mhm, mhm.
<clears throat>
Czyli jak nie ma się tego od mamy i nie da się tego...
Mhm.
Czyli teraz idziemy jakby w drugą stronę.
Tak.
Mamo, to czego nie, wzię- nie dostałam od siebie, wezmę sobie od życia.
Tak jest, dokładnie, dobrze to właśnie ujęłaś.
<laughs>
W ogóle też jeszcze wcześniej, przed tym przytuleniem, jest ucieszyć się.
Mhm.
Ucieszyć się, że życie przyszło. Jest to piękne doświadczenie i ciężko będzie się ucieszyć, jeśli sama, droga kobieto, nie masz takiego poczucia, że tej radości, że ty żyjesz.
Mhm.
Bo w rzeczywistości często jak się dziecko urodzi, to ten nagły, to uczucie, ten radość taka, ona tak naprawdę wynika po prostu z tego, że życie jest.
Czy ja mogę coś wtrącić od siebie? Bo na przykład ja często obserwuję, jak prowadzę jogę, to obserwuję dziewczyny, które przychodzą i robią tak bardzo mechanicznie, że tak jeden, dwa, trzy, cztery.
Tak jest, no. Mhm. Mhm.
I ja im zawsze wtedy mówię, żeby wzięły kilka głębszych oddechów i spróbowały odnaleźć w ogóle miękkość i przyjemność w tym ruchu, żeby to nie, nie było mechaniczne, tylko żeby, żeby faktycznie wynikało z potrzeby, która płynie, z potrzeby ruchu, która płynie z ich ciała.
Mhm. Tak. Mhm.
Czyli na przykład w ogóle szukanie miękkości w sobie w ten sposób też może być sięganie po te jakości.
Tak. Tutaj w tym wypadku to może nie tyle jest tak bezpośrednio przyczyną tego, że Nie mamy radości z życia w sensie takim, że cieszymy się, że jesteśmy w tym pierwszym akcie urodzenia się na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
To tutaj mogą następować strategie przetrwaniowe różnych kobiet, czyli po prostu musimy to skosić, musimy zrobić jedzenie, musimy zdobyć to jedzenie kosztem wszystkiego, tak?
Mhm. Rzeczywiście. Mhm. Mhm. Mhm.
Zapomnieć w ogóle, że, że jesteś człowiekiem.
I wchodzi to cierpiętnictwo i poświęcanie się.
Poświęcanie się, bo żeby móc to wszystko uzyskać, nie mając wokół siebie mężczyzn, nie mając sobie wsparcia i w sytuacjach zagrożenia wojną czy jakimiś kataklizmami, bo u nas może było dużo, tak, dużo babci, bo u nas na przykład dużo wojen było, ale na przykład na południu świata, Europy było dużo kataklizmów różnego rodzaju, cholery, dżumy i w ogóle, w ogóle, tak, nie?
Mhm. A ciągniemy to od babci. Mhm. I te na przykład, gdzie ty byłeś ostatnio na Etnie?
Na Etnie, czyli na przykład tam, to tam też to widać, że ten zapomnienie o sobie, zaciśnięcie zębów i w ogóle już przestanie myślenia i w ogóle przestanie czucia i robienie swojego jest dobrym sposobem na tamte czasy.
Mhm. Mhm.
Ale jak chcesz na jogę przyjść i chcesz, żeby się rozluźnić i ciało sobie rozprężyć i tam puścić te wszystkie napięcia i w ogóle, to dobrze by było jednak yy, zauważyć, że można już inaczej.
Mhm. Mhm.
I wracając do tematu, yy, matki, które już to mają, tak, że już sobie yy, są świadome tego, że teraz już można inaczej.
Mhm.
Teraz już wybieram, tak, te, dokładnie.
Biorą przyjemność. Mhm.
Teraz wybieram już bycie kobietą na miarę tych czasów, wybierającą wolność, komfort, przyjemność, doświadczenie, ekspresję swojej emocji, kobiecości.
Sensualności, seksualności też.
Tak, tak właśnie. To sprawia, że jest, są idealnymi mamami po prostu dla nas swoich córek i nie muszę za dużo nic robić.
Mhm.
To jest taka moja koncepcja właśnie lekkiego rodzica, tak? Że po prostu sama jesteś lekka, więc nie ma co przeszkadzać, że jak tam dziecko yy, biegnie sobie, to niech sobie biegnie, tylko obserwować i jeśli yy, dziecko ma tam półtora roczko, dwa latka i biegnie, to zamiast je zatrzymywać, to biegnij koło niego. To jest trochę w ruchu, yy, nie przeszkadzaj mu, bądź przy okazji, jakby miało się przewrócić, yy, ale też yy, miej kontakt ze swoim strachem. Tak, żeby nie musieć reagować lękiem, bo to też przenosisz ten lęk na te dzieci, nie? Więc to są wszystkie te rzeczy, drogie kobiety, żeby te swoje właśnie lęki, nie chodzi o strach, strach jest normalną rzeczą ludzi dorosłych. Ja się strasznie boję nagrywać to, tak, ale no powiedzmy daję radę. <laughs> Jeszcze. <laughs> Jak już się będę tak bardzo bać, to sobie wyłączę, ale na ten moment się udało. I w tej sytuacji dobrze jest właśnie biec za dzieckiem, być blisko niego, nie za blisko, tak po prostu, żeby dać mu trochę przestrzeni, ale żeby właśnie Dziecko miało więcej swobody eksploracji i wtedy nie będzie musiało tak często biegać i uciekać ci, nie? Bo często jest tak, że no, dzieci czują, że nie ma szacunku, bo potrzebują po prostu ciągle tak naprawdę wołają swoim zachowaniem o szacunek.
I potrzebują się zbuntować.
Ty mówisz, żeby tego nie robiły, a one wierzą, wiedzą doskonale o tym, że mogą to robić i nic się nie stanie, więc to będą robić. Taka jest prawda, bo one po prostu muszą przetrwać. Robienie różnych rzeczy, wychodzenie poza granice dla dzieci jest formą rozwoju i, i bardzo ważnym elementem, który im pozwoli w życiu się tym życiem cieszyć. Więc jak my wszystko mówimy nie, czy większość rzeczy mówimy nie, bo powiedzmy tacy powinni być rodzice, na przykład, nie? Jest taki motyw, to po prostu oni wtedy wchodzą na etap wojny z rodzicami, bo muszą przetrwać i muszą różnie, różne rzeczy robić, w, może powiedziałbym to w sferze, jakby powiedzieć, partyzanckiej, tak? Czyli trochę poza oczami i uszami rodziców, żeby sobie skorzystać z tego świata.
Mhm. Mhm.
Więc słuchajcie, no tak to pokazuje taką perspektywę, sami zważcie, co jest tu ważne i prawdziwe.
Mi się kiedyś przypomniała taka historia, jak z koleżankami, jak skończyłam osiemnastkę, to postanowiłyśmy pojechać na stopa do Władysławowa.
Mhm. Mhm.
I ja nie chciałam się na początku przyznać moim rodzicom, ale jak powiedziałam o tym tacie, ja wtedy mieszkałam w Olsztynie, bo pochodzę z Olsztyna, to mój tata mnie wsadził w samochód, wy, wywiózł na wylotówkę do Ostródy i powiedział, masz, stąd będzie ci łatwiej dojechać, i zostawił mnie, żebym mogła łapać stopa do Trójmiasta z Ostródy.
Mhm. Mhm. No właśnie. Tak.
<laughs>
No właśnie. Słuchajcie, zadasz mi te pytanie, a twój tata ci dał znać.
Przecież gdybym, gdybym, gdyby, gdyby tego nie zrobił, to przecież i tak bym pojechała, tylko oni by nie wiedzieli, gdzie jestem.
Mhm.
To jakby to było rozsądniejsze z ich strony, że tak zrobili.
Tak. Tak. I to był taka kompromis między jego poczuciem strachu i y, pewną, y, pewnym przybliżeniem sobie z, pewnych zagrożeń, taki kompromis znalazł, tak?
Mhm. Mhm.
Z, tak, w ogóle należy z dziećmi negocjować, nie? I to była taka forma negocjacji według mnie, tak?
Mhm. Mhm.
Okej, okej, tylko wiesz, musimy ponegocjować, bo ja się trochę boję, coś tam, coś tam i no to tak, faktycznie tata nieźle to wymyślił.
Mhm.
<laughs> Bardzo dziękujemy za waszą uwagę. Jakbyście chcieli jeszcze yy, nasze wycieczki, yy, potowarzyszyć nam w czasie naszych wycieczek, zasubskrybujcie, zalajkujcie nas yy, lub jakoś dajcie znać w komentarzu, to my będziemy wam przypominać.
Tak, dziękujemy serdecznie.
Dzięki wielkie, do zobaczyska.
<laughs> Do zobaczenia.
Cześć. Bardzo się cieszę, że mogliśmy porozmawiać.
Ja też.
Do zobaczyska, hej. Podróżowanie to spotykanie się z samym sobą. W tej części ciebie, która możesz odkryć tylko w innych, często odległych, egzotycznych miejscach. Zapraszam serdecznie na podróże w naturze, w odkrywaniu własnej natury i marzeń. Kliknij na ten link i zobacz, jakie wyprawy wyszykowaliśmy.